W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Ty, któraś przez Archanioła Gabriela najradośniejszą nowinę otrzymała, módl się za nami. Matko łaski pełna, módl się za nami. Radości Trójcy Przenajświętszej, módl się za nami. Błogosławiona między niewiastami, módl się za nami. Pierwszym naszym rodzicom obiecana, módl się za nami. Matko Odkupiciela rodu ludzkiego, módl się za nami. Świątynio Ducha Świętego, cudownie zaćmiona, módl się za nami. Pokorna służebnico Pańska, módl się za nami. Otwarta bramo zbawienia naszego, módl się za nami. Czcigodny namiocie Króla nad królami, módl się za nami. Chwalebna ozdobo Izraela, módl się za nami. Źródło pociech niebieskich, módl się za nami. Matko Najszczytniejszej Miłości, módl się za nami. Obłoku napełniony rosą błogosławieństw niebieskich, módl się za nami. Zadatku naszego ułaskawienia przed Bogiem, módl się za nami. Różdżko bezustannie kwitnąca w domu Bożym, módl się za nami. Panno w całym Kościele Jezusa uwielbiona, módl się za nami. Matko, w której żywocie Słowo stało się ciałem, módl się za nami. My, grzeszni, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Pani. Abyś nam od Boga łaski najpotrzebniejsze wyprosić raczyła, wysłuchaj nas, Pani.
Aby za Twoją przyczyną z nami Bóg zawsze przebywać raczył, wysłuchaj nas, Pani. Abyśmy Cię każdego czasu godnie wychwalali, wysłuchaj nas, Pani. Abyś nam miłość serdeczną od owocu żywota Twego wyjednać raczyła, wysłuchaj nas, Pani. Abyś nas nie opuściła we wszystkich przygodach życia tego, wysłuchaj nas, Pani. Abyś nam była szczególną obroną w godzinę śmierci, wysłuchaj nas, Pani. Panno i Matko Najwyższego, wysłuchaj nas, Pani. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Módlmy się. Boże, według którego woli Słowo odwieczne, za zwiastowaniem anioła w łonie Przeczystej Panny ciałem się stało, racz wysłuchać próśb naszych, abyśmy, którzy ją uwielbiamy jako prawdziwą Bożą Rodzicielkę, za jej przyczyną doznali miłosierdzia tak w życiu, jak i po śmierci, przez Chrystusa Pana naszego. Amen.